A ja kocham Janka Cycki. Gdybym nosił morogacie, albo żyłbym w celibacie, to bym uciekł, byłbym szybki, aby zmacać Janka Cycki.
Ty jakbyś powiedział, że tak pośpiewasz.
Jakbym mógłbym wybrać pracę, zadowolnie jaką pracę, chciałbym zostać masażystą, robić masaż Janka Cyckom.
Dobra, to jakbyś mówił, to byśmy od razu zeszli do tych 2 minut
Ja pierdolę.
No.
50 sekund.
Pewnie.
Jeszcze jest kontynuacja na przykład.
Że tak pięknie śpiewasz.
No, uwaga, lecimy.
Wymacałem już jednego, zaraz pora na drugiego, bo nie jestem tak okrutny, by ten drugi miał być smutny. I choć wiem, że ty nie umiesz tak do końca mnie zrozumieć, to ja nie mam cycków wcale, więc mi Janek użyć swoją parę. Gdyby cycki mogły latać, to bym chciał się za nie złapać i odlecieć gdzieś w obłoki, z nimi zwiedzać świat szeroki.
Jedna litera.
No.
One lepsze